Dzień dobry, Dariusz Pańczuk, firma Arcon Polska. Jesteśmy wyłącznym przedstawicielem firmy SEDA Umwelttechnik w Polsce. Dzisiaj jesteśmy na targach I F A T w Monachium na przestrzeni wystawienniczej na zewnątrz hal. Możecie Państwo zaobserwować pełny zakres urządzeń SEDA służących do bezpiecznego i efektywnego osuszania i demontażu samochodów wycofanych z eksploatacji, włączając w to najnowocześniejsze technologie służące do recyklingu samochodów elektrycznych. Jak zwykle po I F A T, po największej imprezie tego typu na świecie, oczekujemy zainteresowania naszych klientów, ale również zapraszamy serdecznie po targach. Zapraszamy do kontaktu, do rozmów na temat najlepszej dostępnej technologii, jeśli chodzi o recykling samochodów wycofywanych z eksploatacji. SEDA oferuje wszystko, co potrzebne na stacjach demontażu. Serdecznie zapraszam do kontaktu i serdecznie pozdrawiam z Niemiec.